No to jedziemy. Hej, ja jestem Maxim.
Hejter z tej strony.
Hater z tamtej. Cóż, mamy tutaj sobie nowy świat Minecrafta. Znaczy w miarę nowy, w każdym razie nasz pierwszy. Zdążyliśmy się może troszeczkę gdzieś tam pobudować, ale jeszcze bez rewelacji bynajmniej. I cóż, tu połazimy po okolicy, pokażemy wam jakieś swoje pierdoły. A potem może przystąpimy do jakichś ciekawszych... Aj, czemu mi się zamknęło? Pójdziemy sobie na jakąś wyprawę do dungeona, albo po diamenty. Moja piwniczka na wina, niestety wina nie ma. Wina nie ma.
Zamykaj drzwi za sobą.
Au, bo wilki biegną, wilcy biegną.
Bo ci dziabąki zamkną.
Tu mi skurczybyki łaziły. Miałem sobie pole ładne pszenicy i normalnie mi się, nie wiem dlaczego w tym miejscu, mimo że jest ogrodzenie, spawnują te chrzanione zielone gluty wybuchające.
Po polu?
Właśnie tak raz wszedłem, czemu mam takie wydeptane wszystko, nie? No bo tak jak zdepczesz, to sobie robi... Tak, nie wiem czemu mi się drzwi zawsze teraz po dwa razy otwierają, może dlatego, że nagrywam i jakieś jest opóźnienie. Zobacz, przejdziesz po tym, to wiesz. Chociaż coś... O, widzisz?
O, znika faktycznie.
Depcze...
Wyrywasz chwasta od razu.
Dokładnie, depcze się po prostu, nie wolno deptać zboża. No, ma to sens. I muszę coś tu zrobić właśnie, nie wiem, kurde, za ciemno jest przecież, pochodnie są dookoła. A spróbuję jeszcze przy okazji tu, jak już jestem, to tak w rogach dam pochodnie.
Zjaśnić.
I w nocy zobaczymy, co się będzie działo. Właśnie ku mojemu zaskoczeniu skubaniec mi tutaj łaził zielony i deptał i tylko czekał, żeby mi syknąć i wybuchnąć. W ogóle znalazłem, tak jak mówiłem, fajny patent na odszukiwanie dungeonów, to go wypróbujemy.
No to zaraz będziemy testować.
O, ciemno się robi, ale to dobrze, będzie fajnie widać twoje konstrukcje. <laughs>
<laughs>
Idziemy. Idziemy. Swoją drogą to pole kaktusów moje całkiem fajnie działa, bo czasami w nocy jak tu wychodzę, to nie ma ani pół potwora, bo gdzieś tam odgradzają dokładnie i one nawet jak przechodzą, to wiesz, one są dość mozolne, więc...
Odgradzają tak trochę. To z drugiej strony, jak ktoś chce plażą uciekać, to nie ma gdzie uciekać za bardzo.
Nie no, można, tylko trzeba, wiesz, ostrożnie między tymi, a to one znowu też nie zadają jakichś obrażeń wielkich.
<laughs> Ja bym chciał do domku wejść do ciebie, to kiepsko. No, uciekać ostrożnie ciężko. <laughs>
<laughs> Ale one też nie zadają takich wielkich obrażeń, jak na przykład wybuchający creeper, więc lepiej...
Świątynia ojca ryzyka na wzgórzu.
<laughs> Tak, musimy zrobić jeszcze drugi odwrócony.
Tak. <laughs>
Dla równowagi, jak yin i yang. Jeden
A tam po drugiej stronie dom szatana. <laughs>
<laughs> Tylko ten, masz zapałki? Znaczy zapalniczkę?
No nie, nie mam, wszystko ci przekazałem, co miałem przed wyjściem, a reszta w domku.
A ja się utopiłem w lawie niestety. <laughs>
A, to też fajnie. No więc mi zostało nic, ewentualnie coś bym musiał ustrugać teraz.
Bo ja tak poszedłem na kamikadze boski wiatr i...
A, czekaj, to w ogóle tutaj zrobiłem sobie teraz przejściówkę, tutaj. Do super schowka. Ściana wody i puf, się wchodzi do środka.
<laughs> No dobra.
<laughs> Tylko muszę coś jeszcze tutaj rozkminić, żeby...
Fizyka wody w Minecrafcie mnie rozpieprza.
<laughs> Tutaj muszę zagospodarzyć bardziej.
W sumie z jednej strony fajnie, z drugiej strony szkoda. Sam nie wiem, co by było fajniejsze, czy jakby gdyby była woda tak jak w Terrarii, że przelewa się. Bo w Terrarii masz tak, że...
Nie reklamuj, nie reklamuj!
Ale nie reklamuj, reklamuj, z Terrarii też coś zrobimy. Przelewa się woda normalnie, wiesz, z jednego jakby pojemnika do drugiego, nie? Czy tam pomieszczenia, whatever, z konewki. Aaaa, creeper! Kurde! O, fuck!
<laughs> Prosto w twarz!
A, drugi! Ej, bez kitu, co ty tutaj masz? To jakaś...
Ja nic nie... Ja tego miejsca nie odwiedzałem, no.
Aaaa! <laughs> Jakaś wylęgarnia! <laughs>
<laughs> Tak, tam nie ustawiłem żadnych tych, żadnych świateł.
Żeż w mordę! Ej, bo pochodni nie ustawiłeś żadnych!
Nic, nic, bo tutaj tak jak mówię, no wszedłem, zostawiłem tu, gdzie tylko zostawiłem i...
To nie jest dobry pomysł. <laughs>
No, przygoda, przygoda!
Żeś mnie zaprowadził.
<laughs>
O, w mordę jeża.
Dobrze, ci okulary nie spadły. <laughs>
A, ja wiem, dlaczego mi nic właśnie się nie stało. Bo miałem wpisanego goda.
Bo? A ty 4, 1.
No jak ostatnio skakałem sobie, próbowałem, wiesz, robiłem screenshoty z dużych wysokości, to nie chciałem zginąć.
Tak. Jednak te latareczki poprzekładam w jakieś takie miejsca, żeby się rozświetliło całokształt.
Nie, no jest już jasno wystarczająco. Ma nie być po prostu takiego głębokiego cienia, nie?
Tak.
Tak jak był przedtem. Trochę mnie kolej zaskoczył, ale w sumie dobrze, że miałem tego goda wpisanego.
No ja nie miałem goda i nie mam pół życia.
<laughs>
Jest. No ale raz się żyje, dwa razy umiera.
Jakiś zombiak łaził u góry.
Czy to gdzieś tu coś łazi, nie?
Mamy go. Przyszedł z nami Aaaa!
No i zielony łazi sobie.
Creepery! Ty...
Czy nie tylko, nie,
Aaaa! Dobra, teraz to już... <laughs> Teraz to już na pewno oberwę.
dobra.
Aaaa!
A drugi mi wybuchł koło ucha.
Jebaki!
Jebaki.
<laughs>
Ale nam tu rozpierdziuchę zrobił. A w pacie w kominku u mnie w starym domku.
Szyby wytrzymały?
<laughs> O, Demzut. Szyby chyba tak.
W mordę jeża.
Szyby wytrzymała, a grunty padły. No dobra, nie ma co teraz tego budować, odnawiać. W sumie nie ma co i po co.
Tutaj moje wypociny. Mario i Goomba. Goomba.
Gumbasy pod spodem chodzą zielone.
No, towarzystwo. Idziemy zobaczyć do środka, jakie... Ja!
<laughs> Niech ci drzwi otworzę.
<laughs> To otwórz, no.
Nie! Szyba cała.
Te drzwi, nie lubię tych drzwi. Szyby całe, tylko gdzieś tu się...
Masz pożar pod schodami, ale poza tym jest okej.
Aha, tu na górze się... Na górze się roztworzyła twoja sypialnia.
<laughs> A moja stara sypialnia działa. Co to zrobiłeś? Aj.
Zamknąłem, żeby nie... Oła, co mnie bijesz?
To rozwalam. A tu pękło! Ale to tam przysłonię.
Dlatego chciałem tak tylko przysłonić.
Ciach. Czekaj. No, trzeba z drugiej strony. Tam mamy swoją kopalnię, ale to mniejsza o to na razie. W ogóle nie wiem jak czas... Nie wiem jak czas...
Zaraz zdechnę, wiesz co? Muszę iść po jakiś kotlet.
A ja mam kotleta! Sam muszę też zjeść.
Stejki od butelki.
Czym kotleta? Psz.
Kotletem.
Ale to sojowy jest, to nie wiem czy taki pożywny.
Też kotlet. Spoko.
<laughs> Widzę, że mamy odwiedzających normalnie w Muzeum Mario.
No, chodzą i strzelają z łuków.
Strzelają z dupy.
Może pokażemy, jak tu jesteśmy już tego. Piekiełko jak wygląda. W jakim miejscu nam się zrespawnowało.
A spoko, w sumie nie mam nic wartościowego przy sobie, wszystkie narzędzia mam z kamienia właśnie, bo ostatnio chodziłem tak, wiesz, na pałę, żeby nie stracić, to specjalnie z kamienia sobie porobiłem takie tani szajs.
Będę musiał dobiec za chwilę do ciebie. Dobra.
Bo fakt, że portal nam się zrobił... What? Ładuje się długo.
W bardzo wyśmienitym miejscu. Na szczęście nie ma żadnych latających badziewiów.
No, w tym momencie nie ma.
Jest całkiem przyjemnie.
Nic nie widzę, żeby ten...
Chodzą tylko świnki.
Chodzą świnki. Świnki, zombiaczki. A to drugi portal jest, ty! To drugi portal jest.
Słucham?
Aha, to ty z niego wyszedłeś, tego drugiego.
Gdzie?
Czyli znowu mamy dwa portale.
Ty gdzie ty jesteś w takim razie?
No, poszukaj, zobacz, obejrzyj się mojego nika, poszukaj.
A, bahaba.
Ale dobra, czyli zrobiły się dwa portale w takim razie.
No widzę cię na dole, a portal jest...
O, leci ten, kurde, biały strzelający z nosa.
Zobacz do góry nad twoim portalem, w zasadzie praktycznie nad twoim mamy kupę tego glowstone'a, także będzie trzeba to rozłupać.
No właśnie widziałem w ogóle pod sufitami tu jest tego od groma. Na pewno tu wrócimy. Idę się przywitać ze świnką.
No, ciekawe jest. Porozmawiajcie sobie.
Dzień dobry! Halo! O, ale one szybko umierają.
Nieładnie. Ona taka pacyfistyczna, a ty do niej znowu.
No właśnie chciałem sprawdzić, nie? Co to warte. Tak zaznaczam, że jeszcze generalnie nie robiliśmy żadnych wypraw do Nethera, tylko postawiliśmy portal na razie z ciekawości. Czekaj, coś tam białego widzę, jakiś narożnik, ale mam nadzieję, że to nie jest ten plujący skurczybyk. E? O, skubany! To on był! Tylko schował się w ziemi!
Było. Jak jakiś, kurczę, nie wiem.
O, shit, dobra, ja spadam. Koleś się bawi w krecika.
Termite.
A, to przecież jest kamień. Wygląda jak piach, dlatego czasami odruchowo za łopatę chwytam.
Daj kamienia.
Daj kamienia! Łap za łopatę.
Kilo.
Tylko pamiętaj w takim razie, żeby nie wychodzić moim portalem, bo znowu będą jaja.
Szkoda, że szkoda. Szkoda, że fajnie by było mieć taki fajny zielony mieczyk, jak one posiadają.
Ciekawe właśnie... No może będzie kiedyś. Może kiedyś będą dostępne. Trzeba nocza pomęczyć, to może zrobi.
Dobra, teraz ja muszę się wyskrobać, żeby...
Żeby to był, fajnie by było, gdyby to był miecz z glowstone'a, o! I żeby świecił jak... O właśnie, żeby nie trzeba było, wiesz, w ciemności tam ustawiać co pół metra tych pochodni, tylko żeby świecił jak latarka i chodziłbyś z takim mieczem świecącym.
Tylko że jest glowstone strasznie kruchliwy jest, więc przypuszczam, że taki miecz to by się też kruchlił.
I pewnie byłby też kruchliwy, ale wiesz, ale coś za coś, nie? Przynajmniej byś miał taką...
Postrugałbyś mi schody, bo ja nie mam ten, bo nic nie mam.
Co?
Schody byś mi wystrugał, żebym mógł sobie tam
Aha, bo faktycznie ty masz tam jakąś taką skarpę, że ciężko wejść z powrotem.
ciężko się wydrapolić.
Ja w ogóle cholera czasu nie mierzę. Nie wiem, czy nam 10 minut nie ucieknie zaraz.
No, nie wiem.
Dobra, to masz już schodki. Wracamy na razie
Tak, dobra, to wypadł z tego.
do normalnego świata. Oj, oj, na tyle, na ile świat Minecrafta jest normalny. Wow, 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 wow. Śmiesznie się wychodzi z takim lagiem.
O, spadam, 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 spać nie mogę.
No właśnie, takie spadanie, spadanie.
A i mnie znowu przenosi do tego, no nie. Dobra, jestem.
Nie, nie, jak szybko wybiegniesz, to cię nie przeniesie. To trzeba chwileczkę postać.
No to chodźmy do właściwych.
Chodź do ciebie. Właściwie...
Tak, trawka tutaj właśnie, po której stąpamy, to tak fajnie wygląda, ale to długo rosło. Naprawdę się oczekaliśmy, żeby to wyrosło tak ładnie i zarosło na zielono.
Niestety trawsko ma słabe tempo.
Trawsko strasznie powoli.
Znowu się, kurde, świat pojawia bardzo długo, odświeżę sobie mgiełką.
Ale widzę, że się dzień zbliża. No tutaj kort tenisowy, niedokończony jeszcze.
Jak wygląda jak ten, jak... O! Pajączek!
Oj, pajączek mnie gryzie.
Ajajajajajaj, mam go. Akurat zostawił sznurki z dupy.
Podziękował, no tutaj grzybki rosną. O, już trochę grzybków wyrosło, widzę. Zasadziłem trzy.
A!
O! No, miałem grzybki. A potem takiego upieprzył kawałek pola, na którym nic nie było.
Surprise! Podłoga ci zniknęła.
<laughs> Trochę ziemi musimy teraz dorobić. Co by nie było.
Właśnie nie wiem, co zrobić, żeby w takich miejscach się nie pojawiały. Czy samo światło wystarczy? Ja może jakby to...
Aż nie bardzo. Chociaż można postawiać jakieś tutaj
Chyba tak, no wezmę na razie ci. Tak, na każdym drzewie po jednej pochodni dam i... Może styknie.
świecące te pochodenki. Tutaj jacuzzi. Plup. Jacuzzi kaktusowe.
Dobra, wiesz co? Teraz zrobię szybkie cięcie, sprawdzę, jak jest z czasem i wrócimy za moment.
Dobra.
No dobra, to mamy jeszcze ostatnie 2 minutki. Można się szybko przejść.
rozejrzeć. Generalnie mamy tutaj już parę miejscówek obczajonych bardzo ciekawych, które właśnie będziemy chcieli zwiedzić i wszystko udokumentować. Więc zabierzemy was ze sobą w różne ciekawe miejsca, zwłaszcza do jednej niekończącej się jaskini! Aaaa!
Plum.
<laughs> Fajnie.
<laughs>
Niekończąca się jaskinia jest boska, naprawdę. Krążyliśmy po niej... Nie, no z 2 godziny chyba.
No, tak na okrągło.
I nie znaleźliśmy żadnego finiszu, po prostu trwało i trwało i trwało. Można sobie było chodzić cały czas jakieś nowe odgałęzienia, no nie wiem, ona chyba cały świat obejmuje. No dobra, to w każdym razie w tym filmiku to by było już na tyle.
Do usłyszonka, zobaczonka za chwilkę.
Zobaczymy się w następnym, tak jest, jak na jakiejś wyprawce już tym razem. Narazka.
Yo, yo, yo.